W tym momencie, widzowie, chowam się na pierwszej miejscówce, robię screena i wysyłam go youtuberom, których zadaniem jest jak najszybsze znalezienie mnie. Ale uwaga, jak widzicie, ich czas jest ograniczony. Jeżeli dobiegnie końca, to cała ósemka musi zatrzymać się w miejscu i sprawdzić, w jakiej odległości ode mnie się znajduje. A osoba, która będzie najdalej, odpada i traci szansę na zgarnięcie 25 tysięcy fałdolców.
Na 99% to jest skorumpowane sąsiedztwo.
Ej, dobra, ciężkie jest to pierwsze zdjęcie.
Dobra, to jest tu. Ej, ja nie wiem, czy ja tak mogę legalnie z czatem GPT korzystać, ty. <laughs> Chyba nie mogę, ja nie wiem.
A nikogo nie ma, widzowie. Nikogo jeszcze u mnie nie ma. Ej, kurde, ja myślałem, że to będzie prostszy spot.
Nie mam pojęcia, czy mam rację, nie mam pojęcia, ale tak obstawiam.
<laughs> Nie mogę tak korzystać, ja oszukałem. Ale nie chciałem, przepraszam, dobra, pewnie i tak odpadnę, bo to nie jest tu nawet.
Dalej czekam, czas leci. Ej, a wy widzowie, lajkujcie ten filmiczek, subskrybujcie kanał z dzwonkiem i po obejrzeniu odcinka do końca w komentarzu napiszcie, ile miejscówek znaliście, a ilu nie. A ja dalej czekam, nie? Bo youtuberzy to chyba pierwszej, najprostszej miejscówki nie znają. Dobrze słyszeliście, z każdym kolejnym screenem będzie coraz ciężej. <clears throat> A później nawet zmienimy mapę.
Ja pierdzielę, nie mam pojęcia, co to może być za pokój.
Nie, to było kino, to było kino, to było tu, to było tu, to było tu.
Coś przyjechało, może ktoś mnie znaleźć.
Dobra, pierwszy raz jestem na tej miejscówce, nie? I to jest chyba rezydencja Burnusa. Burnusa, Brunusa, Burna, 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 Berna.
Czy to może być tu? To nie może być tu. Dobra, 100% mam rację.
Jeden i drugi biegnie. I trzeci biegnie, jest dużo osób, jest dużo osób.
Nie bądź w zasadach, że nie można na necie szukać informacji.
Ej, dobra, to wygląda jak to.
To oni już na 1000% będą bezpieczni. Szymi mnie ma, okej, okej.
Czekaj, on jest w jakimś pokoju, może do góry.
Full ryzykuję, no to musi być ten budynek. To musi być ten budynek.
Kurde, gdzie to może być?
Drugi nie wiem, kto jest to, Śnieżka? Być może.
Witam.
Trzeci dziadek!
Jest! Mam go! Mam go! Mam go! Znalazłem go! Znalazłem go! Nie przegram! Let's go! Let's go! Tituriru.
No chłopie, gdzie może być sąd?
Ej, dobra, raz w życiu to wylądowałem, faktycznie byłem tu raz, powinienem znać tę miejscówkę.
Zostało 45 sekund, trzy osoby są już przy mnie.
Aha, no to on na pewno nie jest tu.
No jak to nie jest tu? Przecież to pomieszczenie wygląda 1 do 1. GG, ja jestem ugotowany.
Czwarta biegnie, czwarta biegnie. O, to QLN, to QLN. Jest, Jakubek. Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry!
Ja pierdzielę, będę ostatni, będę ostatni.
W placu miejskim Springfield, nie?
Nie poszło mi. No co? Ej, dobra, on jakieś cheaty użył, co on za jakieś te... Co za śmieć kepciowski oszust.
To no nie wiem, no nie mam pojęcia.
3, 2, 1. Wszyscy kompletny bezruch. Zatrzymajcie się.
Wiedziałem, że to jest albo ta rezydencja, albo to jest tu.
I w ten oto sposób Szymi, Śnieżka, Smarty i QLN są bezpieczni. Natomiast Kazama jest oddalony ode mnie o 78 metrów, Szaman o 200 metrów, Kebcio o 326 metrów, a Matek o aż 329 metrów. Więc z tym panem się żegnamy. I przechodzimy do miejscówki numer 2. Screenek z drugiej miejscówki, moi drodzy, wysłani. Czas już leci.
No i zobaczymy, czy ktoś mnie znajdzie. No jestem ciekawy. Wy też oczywiście, widzowie, możecie zgadywać w komentarzach, gdzie jestem. To chyba jest trochę prostsze, przynajmniej tak mi się wydaje, bo tutaj nie ma jakiegoś baita.
Kurczę, i nie mam pojęcia, i naprawdę.
Na pewno nie na elektrowni. Oni wszyscy pobiegli w drugą stronę w ogóle.
Ej, dobra, tak szczerze, nie mam zielonego pojęcia, gdzie to może być.
Co najwyżej mogę się schować tutaj za fotelem, ale nic innego nie wymyślę. Pieska nie widać, pieska nie widać. W sensie oni go nie widzą. A ja, widzowie, przypominam, że już w ten weekend, w sobotę i niedzielę o godzinie 19:00 odbędzie się Bambi Cup o 40 tysięcy złotych. Streamowany na moim kanale YouTube. I co ważniejsze, jest to pierwszy event, który będzie rozegrany w ramach Jacob Cupa. A w pozostałych, chociażby takich jak Doritos Hide and Seek czy Mistrzostwa Polski Duo, wy również możecie wziąć udział. Więc wbijajcie na stronę jacobcup.pl, rejestrujcie się, zapisujcie się i pamiętajcie, że partnerem Jacob Cupa jest Doritos, czyli marka, z którą działam od 3 lat i zawsze wspiera mnie w tym, co robię, więc naprawdę, ale to naprawdę doceniam. Więc widzowie, jeżeli chcecie cokolwiek przekąsić podczas oglądania Jacob Cupa, to koniecznie wybierzcie Doritosy. Mogą być to o smaku barbecue, sweet chili, paprykowe, czy po prostu moje ulubione, czyli nacho. Napiszcie w komentarzu, jaki smak jest waszym ulubionym i widzimy się w ten weekend, a teraz wracamy do odcinka.
A to może to jest tutaj?
Gdzie był taki... Kurczaczki.
Co to jest za dziwne miejsce? Daj mi jakiś movement, proszę.
No 150% to jest ta rezydencja, no.
Ej, dobra, są jaja. Nikt nawet, chłopie, nie jest blisko. W sensie nie słyszałem samochodu, nie widziałem kroków, nie ma nic.
Mi się wydaje, kurde, że naprawdę zielone tarasy.
To będzie znowu ten plac miejski pewnie.
<clears throat> Minuta za nami, nie widziałem jeszcze ani kroków, ani samochodu na wizualizacji.
Chłopie, o a. Elo, ty jadę z szamanem, elo! Chłopie, prowadź się tam!
Kebcio się zabrał ze mną, ale ja nie wiem, czy Kebcio wie, że ja nie wiem, gdzie jadę. <laughs>
Ej, to jest to miejsce! Nie! To jest ta willa, teraz sobie przypomniałem, oni dlatego wszyscy zawrócili.
Ty, no dziwne to jest, bo to taki kurczę screenek chyba trochę kojarzący się z tą miejscówką. Czy nie? Czy jestem debilem? Może jestem debilem?
To musi być tam, no jak nie ma, to odpadam, no.
Dobra, ty daj mi samochód, bo on nie wie, gdzie to jest. Daj mi Simpsonów furę, nie?
O, są kroki, są kroki, są kroki, są kroki.
Gdzieś tu musi siedzieć, nie? Na 100% tu gdzieś jest. To jest tu. Słyszę go.
Ty no, wydaje mi się, że to nie jest tutaj.
Jak to jest na rezydencji, to muszę być bliżej niż Kebcio, więc lecę w tamtą.
Zgaduję, to będzie, chłopie, jakoś losowo Smarty.
Ej, dobra, ja się boję, że ja teraz będę ostatnia.
Matko boska, jaki fart, że mi się jakoś w mózgu obróciło.
Boli mnie fakt, że nikogo nie spotkałem.
Jest Smarty! Zamykaj drzwi. Zamykaj drzwi, gratulacje.
Jest! Jest! Znalazłem go! Jestem takim big brainem! Jestem takim big brainem! Przysięgam!
No to nie będzie tu?
Dobra, będę przedostatni, ale przynajmniej nie odpadnę, więc to jest moje szczęście.
Ej, to jest lipa, to nie będzie skabownia.
O, jest kolejna stópka, jest kolejna stópka. Coraz mniej czasu.
Który pokój?
To będzie piękne.
Musi tu gdzieś być, no tu są jakieś domy, musi tu gdzieś być.
Jak ja idę na środek mapy znowu? No to na pewno nie będzie, ale środek mapy jest najbardziej taktyczny. GG.
3, 2, 1.
O kurde, dobra, ja chyba przegrałem, co? No.
Kompletny bezruch. QLN do nas dołączył. O, proszę bardzo, dobrze.
Chłopie, ja jestem na tym! Ja jestem, chłopie, schabownia Springfield, nie? Schabownia.
Siorbownia Springfield.
Schabownia, co?
Tak.
On na schabownię pojechał.
Jak widzieliście, tym razem ponownie Smarty i QLN są bezpieczni. Natomiast Śnieżka jest oddalona o 150 metrów i ItsSzymi o 275 metrów, Szaman o 644 metry, ale spokojnie, bo Kebcio masz 1010 metrów do mnie, a Kazama jeszcze więcej, bo 1012 metrów, więc Kazimierz V odpada.
A czułem, żeby iść kawałek jeszcze tu.
A ja gotuję już trzecią miejscóweczkę. I kolejnym spotem jest to cudo. Wyślę im takiego screena tylko z tymi kontenerami. Jestem ciekawy, czy ktoś mnie znajdzie.
No, jakby jestem pewny, że gdzieś tu będzie, na górze mapy.
Dobra, trzeba pomyśleć. Nie iść od razu, tylko biegnąć. Dobra, biegnę jednak od razu! To jest tutaj.
Poszło, poszło, widzowie. No to kurde. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Nie, dobra, to muszą być kominy, to muszą być kominy. Ja lecę na kominy, to muszą być kominy.
Czysto teoretycznie oni mają bardzo blisko do mnie, więc za chwilę już nawet ktoś może być.
Jakieś dziwne kontenery, dużo kontenerów, dużo kontenerów.
Na kominach czegoś takiego nie ma, tu nie będzie, tutaj może być gdzieś, tu jest na pewno slurp truck.
A minęło 20 sekund, więc tym bardziej... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pytanie, czy dobrze pobiegli.
Najgorsze jest to, że tu nie mam odkryte i to może być tutaj. Ta miejscówka mi pasuje do miejsca, w którym mogą być takie kontenery.
No, czy oni wiedzą czegoś, czego ja nie wiem?
Może to być też w siorbowni. Może to być też w siorbowni, może być.
Ja tylko mam nadzieję, że ktoś nie gra w taki sposób, że wiecie, siedzi na środku i mówi, dobra, nie będę ostatni, nie będę ostatni. Jak ktoś tak gra, to zwyzywajcie go w komentarzu.
Szukamy kontenerów cały czas. Tu nie ma nigdzie kontenerów, tu nie ma. Dobra, jesteśmy safe. Jak to nie jest Slurpee, w lewym górnym to jesteśmy safe.
Full tu stawiam na to, że zobaczę te kontenery po prostu. Samochód, ej, ty jedziesz w tą stronę, w którą ja chcę jechać.
Kurczę, muszę więcej pograć, za mało grałem jeszcze w tym sezonie. Ten sezon jest taki super, że akurat aż głupio mi, że nie ogarniam do końca tego wszystkiego, co tu się dzieje.
Szukamy, szukamy, ale to musi być gdzieś tutaj.
Połowa czasu minęła, moi drodzy. Nikt chyba nawet nie był blisko.
Nie, no wydaje mi się, że to będzie na siorbowni. Wydaje mi się, że to będzie na siorbowni, nie?
Szukam, szukam se po mapie. Tam nie, tam nie, to też nie, to też nie. Dobra, to musi być tu, to musi być tu.
Ja w ogóle tutaj nie szukam auta, nie szukam launchpadów, nic nie szukam. Po prostu biegnę na nogach i to wystarcza.
Kurde, no tak strzelę, bo wiem, że tu kontenery są. A to nie są kontenery! O, a nie, są.
Jeszcze jestem tak niemiły, że uciąłem ten dym, żeby nikt się nie zorientował, że wiecie, to jest koło tej sterty.
Nie znajdę tych kontenerów, to nie tu, to nie ta miejscówka w ogóle.
Ja pierdzielę, Smarty, czy my poleciliśmy źle?
Ja bym sobie stanął tak neutralnie między dzielnicą Donatów a tym, bo wydaje mi się, że to są jedyne dwie miejscówki, na których może to być.
Czy może być to tutaj? Nie, to są domy! Co jest, dobra, ej, mi się pomyliła miejscówka totalnie.
Ostatnie 30 sekund, nie ma przy mnie nikogo.
Na 100% jestem w dobrym miejscu, tak szczerze. Nie ma lepszego miejsca niż to miejsce, w którym jestem teraz.
Ej, dobra, przypał jest lekki.
Ej, albo naprawdę, albo zgadłem, jestem król, Albo odwaliłem największą głupotę świata.
To jest aż tak dobry bait? No dobra, to chyba kolejna miejscówka będzie musiała być trochę prostsza, ale no ja jestem w szoku.
Pierwszy raz go nie znalazłem.
3, 2, 1, kompletny bezruch wszyscy.
Lecę do środka jak najdalej jak mogę, nie? Stoję w miejscu, stoję w miejscu.
Dobra, nie ruszam się. Oby to gdzieś tu było, bo się popłaczę.
Jest dwóch ziomków bliżej, ale wydaje mi się, że to mam. Wydaje mi się, że to mam.
Czy ktoś w ogóle ma jakąś propozycję, gdzie jestem?
To jest siorbownia Springfield.
Tak, 100%.
Nie tam, ale niedaleko. Czas upłynął, a mnie nie znalazł nikt. Jednakże najbliżej znajdował się QLN oddalony o 216 metrów, później ItsSzymi 248 metrów, SzamanFN 282 metry, Smarty 764 metry i niestety Klaudyna znajdowała się 880 metrów ode mnie, więc ją eliminujemy.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
I przechodzimy do ostatniej miejscówki na tej mapie w wyścigu o 25 tysięcy fałdolców. Przypominam tylko, pierwsze miejsce zgarnia nagrodę, wszyscy pozostali odchodzą z niczym. A finałową miejscówką na tej mapie jest ten spot przy burgerach. Ja mam nadzieję, że ktoś pójdzie tutaj.
Albo tu na ten niebieski. Na pewno jesteśmy górna półkula mapowa.
Burgerownia jakaś, burgerownia, taka stacja jest, jakaś stacja.
Ej, to jest free, to jest free, to jest free, to jest free, to jest free! Czekaj, gdzie to było? Muszę sobie przypomnieć. Ale to jest full free!
Na pewno to nie jest gdzieś na kominach, ani za mną, więc lecę do przodu, ale gdzie?
No to czekamy. I za chwilę OG, za chwilę OG. Jestem ciekawy, kto ostatni odpadnie na Battle Royale'u. Czas leci.
Ale tego nie będzie tu i nie będzie tego tu. I nikt ze mną nie biegnie.
Chyba że to jest bait, ale no nie wierzę, że to był bait.
Chłopaków nie ma. Myślę też, że nikt nie wpadnie na to, że jakby drugi raz jestem w podobnej okolicy.
Ja idę za dziadkiem, to jest solidarność z dziadkiem, chłopie. Wspieram dziadka, a co jak dziadek nam zasłabnie? Ktoś musi być przy nim go pilnować, ja będę go pilnował.
Ej, dobra, teraz to jestem trochę w szoku.
Ach, te burgerki, co? Zjem sobie jednego, czekając na was. 40 sekund, 40 sekund minęło.
To nie tu, to nie tu!
Ej, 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 widzę, siedzi Homer Simpson!
Coś idzie. Jest. Jest, chłopie, szaman jako pierwszy! <laughs> O, proszę bardzo. Dzień dobry, witam. Proszę kucać, kucaj!
Dziadek, dawaj tam! Chyba tam!
Dobra, dawaj, dawaj, biegniemy na twoją teraz.
Pa, jak siedzi Homer.
Dobra, to musi być gdzieś tu, gdzie ja. Nie wiedziałem, gdzie szaman biegł, ale to musi być tu.
O Jezu, jak szybko on tam doszedł. Oj, chyba odpadamy.
Ej, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie on jest, nie? Nie wiem, gdzie on jest, no.
Rzucę szamanowi potkę. Niech ma coś od życia. O, proszę. <laughs> Nie rzucaj, nie rzucaj, co ty zrobiłeś? A, dobra, dzięki.
Oj, mogę odpaść. Nie mam pojęcia.
Minuta 45 za nami, zostało coraz mniej czasu.
Tam jest jakaś burgerownia kebab. Kebab!
No podwieź mnie, proszę! Proszę, to jest czwarta osoba! To jest czwarta osoba w tym aucie.
To jest jakiś naturalny, chłopie, burger, nie?
O, jest jeszcze kolejny. To pomiędzy nimi stanę.
Tu, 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 to będzie tu!
Jest na miejscówce, jest na miejscówce. Nie widzę kroków, ale jest, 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 jest.
Nie mów, że jest gdzieś druga restauracja z burgerami, proszę.
Tu! Nie no, z Szymkiem tu jestem, nie, to na pewno jest zła miejscówka, nie?
5, 4,
Hopie, jestem na środku mapy.
1, stop! Kompletny bezruch.
Powiedz mi, Kebcio, witam. Widzisz ten wielki znak burgera?
O, widzę, widzę. Faktycznie jest.
Patrzę przez okno, biegasz po miejscówce 30 sekund i nie wchodzisz do pomieszczenia z napisem burger.
Ej, serio, jestem bezpieczny? Już myślałem, że każdy tam był, nie? Ale dzięki, Szaman, że mi tu przyprowadziłeś.
I po upływie czasu szaman był jedyną osobą, która mnie znalazła. Kebcio znajdował się 78 metrów ode mnie, a pozostali QLN 423 metry, ItsSzymi 446 metrów i Smarty 449 metrów. Więc dziadziusiowi mówimy papa.
Ty, niestety, niestety,
Przechodzimy na OG.
Dziadek!
niestety.
I przechodzimy na mapę Fortnite OG. I tutaj zaczynamy przygodę z OG Fortnite'em. Mam tą koronkę, już nic z nią teraz nie zrobię, trudno. Wysyłam screena.
Wiem gdzie to jest, wiem full gdzie to jest. To jest przecież to jest jakiś obvious.
Przypominam panowie, teraz są 2 minuty, mniej czasu mają oni, żeby mnie znaleźć.
Grill, wakacje, to musi być gdzieś tu. To jest na 100% tam.
Tylko ja nie wiem, czy by Jacob dał tak oczywistą. Dla mnie to jest jakieś co najmniej dziwne, że on tak oczywistą miejscówkę chce nam dać.
One lecą w ogóle gdzie indziej.
Dobra, no najwyżej full odpadnę. A wszyscy polecieli tam, ja lecę na golfowe.
Ja generalnie widzowie, wydaje mi się, że mam duży mózg, bo ten screen niewiele zdradza, niewiele zdradza.
Odwaliłem takie gówno amatorskie, że to jest szok. Jestem największym amatorem życia. Odpadłem właśnie.
Lecimy, Kebcio, na tą oazę, co?
Chłopie, ja mam wrażenie, jakbym tam ze 100 razy w życiu zbierał metal, nie? I nie pamiętam tego, stary, jestem zbambiczały.
Ciekawy jestem, czy full sobie strollowałem, czy full wygrałem. To jest 50-50, ale wydaje mi się, że bardziej full strollowałem.
Jak QLN odpadnie, to jest hit. On powiedział, że na OG z każdym wygra, że na 1000% z każdym wygra.
A może nie na hotelu? Na pewno jest ta miejscówka.
To jest dokładnie na tym dołku tutaj, tu jest grill. Ja to wiem, proszę, żeby doleciał, tylko proszę, no.
Tu są takie, tu są takie. No nie. Ja myślałem, że to jest tu gdzieś, to są inne podłogi.
O! Rift, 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 rift. Jakiś rift obok mnie, gdzieś coś ten tego.
Nie widzę tu nigdzie chyba grilla.
On jest tu.
Leci. Czy to jest QLN? Nie, to Kebcio! Coś jeszcze jedzie. Oj, tu jest wyścig.
Nie jest tu? Cześć!
To jest, a za ten budynek pewnie. God damn it, broski.
Kolejny leci, zostało 25 sekund. Szymi drugi! Czyli szaman albo Kebcio odpadną.
Szaman odpadnie, szaman odpadnie! Chodź tu, Kebcio!
No, jest! Jest! Drugi! Ej, oni wszyscy byli wcześniej na oazie, ale nie wiedzieli, który to domek.
O, mam.
Żegnamy kogoś!
2, 1. Szaman, gdzie jesteś?
Ja jestem na golfowym gniazdku sobie, chilluję.
Pal gumę, dziadu!
Tym razem sprawa jest banalnie prosta. QLN, Szymi i Kebcio mnie znaleźli, a szaman był oddalony o 1589 metrów, więc odpada. I już jesteśmy pewni, że ktoś z tej trójki wygra 25 tysięcy V-Bucksów. 3, 2, 1.
To jest jakaś zima? Gdzie jest zima?
To jest imo tu albo tu.
Postawił tu builda?
Zobaczmy, no oni są bardzo blisko mnie. Oni są turbo, ale to turbo blisko mnie.
No to jest rzeka, więc jest przy rzece. I wlazł tam na wodospad.
Minęło 25 sekund, mogą dobiec.
Ej, tu chyba Rift był na środku, tylko nie wiem, czy w tym sezonie akurat.
Zbajdowałem kogoś na 100%. Oni polecieli na takie krzesło na krańcu mapy, na 1000%. W sensie, tak mi się wydaje, że tak pomyśleli.
Myślę, gdzie jeszcze mógłby być. Kurde, może być wszędzie.
No po takim screenie się nie da w ogóle nic rozpoznać.
50 sekund za nami, a ja QLN cię nie widzę, <laughs> kolego.
Dobra, ryzykuję wszystko, szczerze, all in. Bo to jest albo tu, albo on jest tutaj gdzieś na farmie, bo tam można albo jest tutaj.
Ej, to jest po prostu szczęście, nie? No aż się pomodlę. Proszę, Panie Boże. Proszę, po prostu, żeby było.
Minutka 15. Ani widu, ani słychu. Żadnego z was.
Nie ma ścianek? Żadnej?
Tak się nawet rozglądam, wam powiem. I no.
GG, lecę po prostu w stronę wody.
Nie wiem, gdzie oni są, ale QLN tam będzie miał ciekawą reakcję. Ciekawe też jak panowie, nie? Jak Kebcio i Szymi.
Wszystko na jedną kartę.
Idę do Rifta, przeleci się i z wysokości będę rozglądał się, gdzie są wybudowane buildy przez Jacoba.
2, 1, stop! Kompletny bezruch.
Siema, Jacob. Co? Co? I go tu nie ma?
Nie, ja odpadam 100%.
O fuck!
Uwaga, uwaga, werdykt. Szymi oddalony o 476 metrów, QLN o 495 metrów, a Kebcio aż o 754 metry, więc żegna się z finałem.
Jest!
Ej, ale ja tam byłem, ja cię nie widziałem tam, leciałem nad tobą.
GG, GG, brawo panowie.
I pytanie brzmi, kto z tej dwójki wygra fałdolce? Kto pierwszy mnie znajdzie, wygrywa 25 tysięcy fałdolców. Poszło!
Stop! Ej, ja wiem, gdzie to jest! Ja to gdzieś kojarzę.
Dobra, no leciałbym tam chyba, ale pierwszy raz to widzę.
Stoper odpaliłem, ale tym razem jest niepotrzebny. Jestem ciekawy, w ile mnie sekund tutaj znajdą. No to jest taka miejscówka, nie wiem sam. Może być dla kogoś prosta, może być ciężka.
To jest to! To jest to! Ja tu latałem na turniejach, Jacob! Latałem na turniejach!
Jak go tu nie ma, to tym riftuję.
Minutka minęła, ale jak coś, panowie, was czas nie interesuje.
Ej, tu gdzieś jest naprawdę, tu no śmierdzi mi Jacobem!
Nie, ja bym stąd zawijał. Sprawdzę to i uciekam.
Nie słyszę ani żadnych samochodów, ani taranów, ani riftów, nic.
Lecę tu na pustynię, to jest gdzieś na pewno na pustyni, jestem pewien. Taki postapokaliptyczny, kurde, klimat.
Jacob, tatuś idzie!
4,5 minuty. Możecie widzowie napisać, czy wy byście ogarnęli po tym jednym screenie, co to jest, no ale...
No ciężko, ciężko.
Ej, a to może nie jest w ogóle tutaj.
Ej, mam zero pojęcia. Jakby...
Jestem w szoku, okej, dobra. A ty, Szymi?
Kurczę, ja mam dużo typów, ale mniej więcej wiem, gdzie szukać.
Raczej sporo, sporo może być takich miejsc.
Wiem, który biom, nie? Przynajmniej. Więc QLN, nie stresuj się.
To myślę, że źle wiesz, wiesz? <laughs>
Ja biegnę jeszcze do jednego domku.
Powiedział słowo klucz! Jeżeli on biegnie do tego jednego domku, o którym ja myślę, widzowie, może tu zaraz być. Jest taka szansa.
Dobra, ja wiem. Jestem przekonany jak coś.
Okej.
A sprawdziłeś ten domek, czy biegniesz dopiero do niego?
Nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Jak wiesz, to wygrałeś.
Grajcie, chłopie, cisza, gracie o 25 tysięcy fałdolców.
Możemy zostać odmutowani, nie? 200 metrów mam do ciebie, Jacob.
A ty wiesz, gdzie ja jestem?
No chyba mam, nie?
Ja padłem od zona, ja padłem od zona.
Szymi, QLN padł, ty jeszcze masz czas, aż ja nie padnę.
Nie, czekaj, podłoga jest inna, fuck!
A to ty na takie rzeczy patrzysz?
Nie, ej, byłem przekonany.
I strefka mnie zaczęła bić, dobra, zobaczmy, jak padnę, to jest druga runda.
Jak jesteś na szemranych szybach i jesteś w domku i właśnie tam nie dobiegnę przez to, że nie mam HP i przegrałem z QLN-em, to się popłaczę.
Ale nie przegrasz, bo ja go nie znalazłem.
Szemrane szyby, który domek, Szymi?
Ten drugi. Ten drugi, chłopie. Ten zniszczony. Na pewno tam jesteś.
No biegnij z tym kilofem, masz 10 sekund.
No 200 metrów mam. Nie gadaj, nie gadaj, że chłopie mi oświeciło mnie na koniec.
Może tak.
Nie!
Więc przechodzimy do dogrywki. Ja, panowie, mam rundę dogrywkową gotową. Wysyłam.
Taka walka jest z QLN-em. Ej, niesamowite to jest, naprawdę. To są takie emocje.
Do kosza.
Błagam, żeby mnie znaleźli.
Ej, bez beki nie wiem. Ej!
Najgorsze jest to, że na tej mapie jest parę miejsc do grania w kosza, ale chyba tylko to ma asfaltowe boisko, nie jestem pewny.
Nie, to nie będzie Tilted Towers. Kurde, bo to jest przecież więcej miejsca zajmuje.
Greasy Grove, moje kochane! Szaman na, znaczy szaman, Szymek na Tilted!
QLN czy Szymi, kto wygra 25 tysięcy V-Bucksów?
To jest chłopie na hangarach.
Witamy!
Proszę, żeby ktoś poleciał na sadybę, <laughs> proszę.
Nie ma go. Misnąłem.
Mi serce bije 150 tętna. Cały czas od pół godziny.
Z ciekawości, gdzie jesteście?
Ja misnąłem boisko.
<laughs> Let's go! A ty, Szymi?
Czekaj, bo ja chyba piąty raz chyba wiem, nie?
Okej.
O fuck.
Tu nie było, tu nie było.
No to jesteśmy gochowani.
Znajdźcie mnie, proszę. V-Bucksy czekają.
Mam go.
Oczami wyobraźni mnie widzowie znalazł jak coś, bo dookoła nie ma nikogo.
Tak! To jest na brzegu!
To jest boisko.
300 metrów. QLN leci launchpadem, a ja biegnę na nogach. Cały odcinek na nogach biegałem.
A, dobra, jest tam, no wygrałeś.
Tam jest boisko.
Pustka, cisza, jak makiem zasiał.
O, ja nie chcę pieniędzy, ja chcę na psychoterapię jakąś.
Patrz, mam kroki! Mam kroki! Szymi wygrał!
Tak! Tak! Dziękuję! Wygrałem! Chodź, Jacob! Jest, dziękuję!
Czyli kolory.
Sorry, że się tak cieszę, nie? Ale naprawdę mnie to jara.
Nawet nie wiedziałem, że jest tu boisko, tak szczerze.
Ej, szczerze, ja też nie wiedziałem. Ja myślałem, że ten domek, który ma duży dach, to jest boisko, ale sobie później przypomniałem.
Pierwsza wygrana, Szymi, chyba, co?
Ej, 4 lata dostawałem klepy u ciebie, nie?
Tym oto sposobem równowartość 25 tysięcy fałdolców trafia na konto Szymiego. Ja wam, widzowie, dziękuję, lajkujcie, subujcie kanał z dzwonkiem i wpisujcie kodzik JACOB, hashtag reklama. Do następnych. Nie.